Witam wszystkich w zimowej edycji teleturnieju Prezent czy Rózga? Ja jestem Paweł Malinowski, wy to widzowie. Pamiętajcie o łapce oraz o tym, że każda z uczestniczek pomiędzy rundami może otworzyć jedną saszetkę niespodziankę. Ale to jeszcze nie wszystko, bo dzisiejsze uczestniczki zmierzą się w świątecznym quizie, w którym do wygrania są tak niesamowicie epickie i sztosingerowe nagrody, że nie mogę zdradzić, co jest nagrodą główną, bo nie chcę stresować i robić presji na uczestniczkach. Opowiem o wygranej na końcu, więc oglądaj uważnie najlepszy zimowy teleturniej na YouTubie. Prezent czy rózga? Każda z uczestniczek poza wiedzą przygotowała zimowe przebranie i mroźny pseudonim. Póki co siedzą jeszcze w kapsułach, ale już możemy zaprosić wszystkie uczestniczki. Poznajcie! Nasza pierwsza uczestniczka to Helena z Wadowic. Sowa! Cześć widzowie, mój zimowy pseudonim to Sowa. Fu! Sowa, bo jestem mądra głowa. W szkole miałam dwóje, lecz nie czuję, że rymuję. Poprawiłam te dwóje na czwórę, a potem na szóstkę. Wiem, że to się nie rymuje, ale w ogródku pod domem rosną mi tuje. U, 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 u. Jak to sowy, potrafię sztuczkę. Dziu, 360. Kolejny gość, a raczej gościuwa to Roxana Skręgiel. Polarna. OMG, jaka ona jest urocza w tym przebraniu. Hejo! Jak byłam mała, rodzice mówili na mnie misia, dlatego przebrałam się za misia. Dziś mówcie na mnie Polarna. Wygram ten zimowy challenge i będę świecić jak gwiazda polarna. A teraz przywitajcie Renię. Przyjechała aż z Japonii. Renifer. Pawle prowadzący, coś pomieszałeś, bo przyjechałam z Laponii. Laponii, nie Japonii. Mój pseudonim to Renifer. Uhuhuhu. I nie mam zamiaru więcej nic mówić, bo mam jetlaga po podróży. Serio. I ledwo stoję na nogach, a w studio nie macie nawet kawusi dla gości. Oj, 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 oj. Wow, może nie jestem najlepszy z geografii, ale wydaje mi się, że Natasza przyleciała do nas z najbardziej mroźnej krainy. Husky z Syberii. Spasiba widzowie! Jak tam wasza essa? Jest pokczampik? Mam nadzieję, że tak! I mocno wierzę w to, że to ja będę Gilbertem tego wieczoru. Zgarnę nagrodę główną, a mój nickname to How, How, How Husky. A czy macie jakieś niesamowite umiejętności? Może nadprzyrodzone, czy coś takiego? Nie, ale potrafimy robić niesamowity makijaż. Patrz, jak wyglądamy teraz. A zobacz, co będzie teraz!
Widzowie, przebranie której zawodniczki podoba wam się najbardziej? Możecie napisać w komentarzu, ale nie musicie, nie zmuszam, nie zmuszam. Ale myślę, że po takim wstępie możemy przejść do zadawania pytań. Czy jesteście gotowe?
Yeah, tak, jesteśmy gotowe. Ui, zaczynajmy.
A wy, widzowie, jesteście gotowi? Mam nadzieję, że tak. Pytanie pierwsze dla jednej z was powinno być bajecznie proste. Ile reniferów w swoim zaprzęgu ma święty Mikołaj?
Jednego?
Oj, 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 niestety nie.
99?
Niestety nie.
Chyba chodziło ci o mnie. To bajecznie proste. 9.
A, widzisz, bajecznie proste, a jednak nie.
24?
Tak, brawo, brawo, 24.
Ale jak to 24? Przecież widziałam zaprzęg Mikołaja. Miał 9, a ja nie widziałam i wiem, że 24, bo tyle ma ją okienka w kalendarzu adwentowym.
I to jest prawidłowa odpowiedź. Przechodzimy dalej. Przyznam szczerze, że to będzie trudne. Czym przybywa święty Mikołaj do Holandii?
Amsterdamem?
Niestety nie, myślałem, że będziesz miała dobrą pasę, ale przejdźmy do polarnej.
Samochodem?
O, niestety.
Wózkiem widłowym!
<laughs> To dobre naprawdę, ale niestety nie.
Pas!
Żadna z was nie zgadła. Prawidłowa odpowiedź to statkiem parowym. Serio.
Parostatkiem w piękny rejs. Uhuhu. Dobra, Paweł, dawaj kolejne pytanie. Chcę to wygrać.
Co Mikołaj daje niegrzecznym dzieciom na święta?
Rózgę! Jestem pewna teraz. Jak to nie jest prawda, to...
Oszukujecie!
Tak, brawo, właśnie tak, ale zobaczmy, co mają do powiedzenia jeszcze koleżanki. Ja chciałam powiedzieć, że patyk? Ja myślałam, że kij. Moja odpowiedź to kebab. A to dobre, kebab. Kebaby to chyba Mikołaj wcina, kiedy robi sobie przerwę pomiędzy roznoszeniem prezentów. Przecież mówiłaś, że Mikołaj to twój tata. No wiem, właśnie dlatego to powiedziałam.
Za nami runda pierwsza. Myślę, że pora otworzyć po jednej saszetce.
Halo, halo, czy może mi ktoś pomóc z otwarciem tej saszetki? Uhuhu! Przecież ona wygląda jak miniaturowa wersja mnie. Słodka sówka. Halo, halo, nożyczki? Ja też dostałam swoją miniaturkę. <laughs> Halo, też poproszę nożyczki. Halo, halo. Wow, chyba wszystkie dostaniemy swoją miniaturową wersję. Halo, kamera, nożyczki poproszę. Tak, wszystkie to otrzymałyśmy. Jakie to sprawiedliwe.
Z jakiego kraju pochodzi tradycja ubierania choinki? A wy, drodzy widzowie, czy już macie choinkę ubraną? Ja jeszcze nie, przyznam się bez bicia.
Ponownie z Niemiec? Co, jak to nie? Przecież wczoraj się uczyłam. Z USA.
Nope.
Z Laponii?
Haha, chyba z Japonii, ale nie.
Z Marsa?
Tak, to prawidłowa odpowiedź! Gratulacje! Oby tak dalej. Huhuhu, jak byłem mały, zawsze chciałem spotkać zwierzęta o północy w Wigilię. A dlaczego? No właśnie, co robią zwierzęta w Wigilię o północy? Można się pomylić o 3.
Zaczynają po sobie same sprzątać?
Ho, ho, ho! To by było naprawdę świetne. Niezły pomysł. Napisz to w liście do Mikołaja.
Zaczynają mówić ludzkim głosem.
Błędna odpowiedź.
Robią fikołki, oglądają filmy Friza?
Na szczęście nie. Husky, może ty wiesz?
Zestresowałam się.
Spokojnie, masz jeszcze 5 sekund.
Zaczynają biegać.
Prawidłowa odpowiedź to zaczynają mówić.
Tak, właśnie to chciałam powiedzieć. Przejęzyczyłam się. Przejęzyczyłam się, Paweł.
No dobra, niech ci będzie. Uznaję tę odpowiedź.
Co? To trochę oszukaństwo. Jak to uznajesz tę odpowiedź, Paweł? A mi przed chwilą nie uznałeś, że Kevin Spacey sam w domu.
Słuchajcie, ja jestem sędzią, okej, może nie do końca sprawiedliwym, ale za to niezależnym. Skąd na pewno nie pochodzi święty Mikołaj?
Z Niemiec?
Nie.
Z Polski, siedzi w dużym pokoju, to mój tata. Co ty w ogóle gadasz?
Wcale nie.
Ja wiem, ja wiem, spytaj mnie.
No proszę bardzo.
Z bieguna południowego. Co, jak to? Z Albanii.
Niestety żadna z was nie udzieliła poprawnej odpowiedzi. Nie wiem, jak do tego doszło. Kiedy to zleciało, widzowie, nie wiem, ale pamiętajcie o łapce i subskrypcji z dzwoneczkiem, a uczestniczki otwierają drugą saszetkę dzisiejszego odcinka.
Ponownie proszę o pomoc. Wow, ale czadowa bransoletka i opaska na włosy. Chirurg proszony na salę. Wow, jaka piękna spódniczka. Zaraz się w nią przebiorę, o ile można. Halo, też poproszę nożyczki, halo, halo. Aż mi dech zapiera w piersiach ta spódniczka. Rachu ciachu, rachu ciachu, nożyczki. Uuu, o takiej spódniczce marzyłam na Sylwestra, właśnie takiej.
Odpowiedź na to pytanie na pewno znałaby moja mama, ale to nie ona jest uczestniczką dzisiejszego teleturnieju Prezent czy Rózga? A pytanie brzmi, jaki film można zobaczyć co roku w telewizji?
Kevin Spacey sam w domu?
O, tak blisko, a tak daleko.
Kuchenne rewolucje?
Kuchenne rewolucje to są jak za dużo bigosu zjesz, a potem makowca i karpia i tak dalej, i tak dalej.
Znachor!
Nie, to nie to święto, pomyliło ci się, pomyliło ci się.
Wiadomości!
O, za tę odpowiedź naprawdę. No zaraz zostaniesz zdyskwalifikowana. Najbliżej była sowa. To Kevin sam w domu. Jaki Kevin Spacey? O co ci chodzi?
No ja właśnie też nie wiem, o co mi chodzi, ale czy mogłabym dostać pół punkta?
Nie, nie ma mowy. Tu nie ma połówek punktów. Albo wygrywasz, albo przegrywasz.
Ej, czemu wskazałeś na mnie?
Nie wiem, po prostu taką mam gestykulację, o. Lada moment dowiemy się, kto wygrał nagrodę główną. A kto wygrał nagrodę publiczności? Piszcie w komentarzach, to od was zależy nagroda publiczności właśnie.
<clears throat> Jakieś nożyczki, jakaś ten, coś? Nie mogę uwierzyć! Kalosze chciałam, bo lubię czasem w lesie pochodzić po błocie. Jeszcze jedna torebka! Uhuhu! Takie buty właśnie chciałam dostać na gwiazdkę! Dzięki, dzięki, dzięki. Halo, też poproszę nożyczki, halo, halo. Ui, takie buty, to jest to! Zwłaszcza kiedy chodzi się w głębokim śniegu. Halo, kamera, nożyczki poproszę. Co? Buty, które chciałam na wyjazd do USA, żebym mogła robić rodeo, a u siebie mogę robić mroźne rodeo.
Tak jak przed chwilą powiedziałem, ostatnie pytanie. Jak nazywają się tradycyjne pieśni śpiewane przy wigilijnym stole?
Jestem pewna, że kolendy, jestem pewna, że kolendy.
Oj, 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 niestety nie, a to była finałowa runda.
Co? Jak to nie, Paweł? Składam reklamację! Kto wymyślał te pytania i pisał ci odpowiedzi do teleturnieju?
No jak to kto? No ja sam sobie pisałem.
Czy to będą szanty?
Chciałbym, bo jestem z Gdyni i lubię szanty, ale niestety nie.
To jest K-pop!
Tak, brawo, prawidłowa odpowiedź to K-pop!
Co? Przecież każdy wie, że to kolendy! Sowa miała rację!
Ciii, nie mów nic, Sowa nie miała racji. Widzowie, chyba ktoś pomieszał mi pytania i odpowiedzi. Czy zauważyliście jakieś nieprawidłowości w tym filmie? Nie, na pewno nie. A jeśli jesteście takie mądrale i uważacie, że tak, to proszę mi napisać prawidłowe odpowiedzi w komentarzu pod filmem. A wy, drogie panie, lećcie na backstage się przebrać i wracajcie, bo czas na ogłoszenie nagrody głównej, a jest nią... Zaraz wam powiem. Najpierw gratulacje dla wszystkich uczestniczek, ale wygrana może być tylko jedna. A wygrana to ubieranie choinki u mnie na chacie!
Co? Ja nie chcę takiej nagrody!
Bo mi się nie chce tego robić, więc robicie to za mnie.
Ja też nie chcę, co to ma być? Chciałam jak... Nigdy nie ubiorę ci choinki, Paweł! Za to, że miałeś pomieszane odpowiedzi! Tak, tak, miałeś pomieszane odpowiedzi!
Nie słyszę was, nie słyszę was, dobra, ja uciekam, elo, woo!